Widzowie. Dzisiaj zagramy sobie znowu Minecrafta. Okej. Sobie tutaj stworzymy nowy świat. Okej. Okej, no to sobie zagramy. Okej, tutaj już nam się ładuje. Jak widzicie. Dzisiaj ogólnie yy, spróbujemy. Spróbujemy. Um. O, dżungla! Jesteśmy w dżungli. Widzicie, że jesteśmy w dżungli? Jesteśmy w dżungli. Ale epicko tu mogą być pandy. Tutaj mogą być pandy. No właśnie, dzisiaj naszym celem jest znaleźć pandy. Głupi challenge. Ale to jest. Niestety była malutka przerwa, bo nie nagrywałem chyba dwa dni. No cóż, była trochę tak. No teraz już nagrywam znowu. Okej, zbierzemy sobie to drewno. Okej. Okej, okej. Tu to drewno zaraz sobie też zbierzemy. O. Okej, to zbierzemy sobie to, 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 to. Dobra, teraz zrobimy sobie crafting table. Okej, pyk. Co ja zrobiłem? Nie, to nie, co, co ja zrobiłem? Gdzieś co ja zrobiłem? Ale ja jestem głupi, ale ja jestem głupi, co ja zrobiłem? Tylko to się da zrobić deski. Łów na szczęście się da zrobić deski, ale ja byłem głupi, co ja w ogóle zrobiłem? Widzieliście, co ja zrobiłem? Ale ja nie mogę. Ale ja... Dobra, sobie to zbierzemy. Patyki, okej. Pyk, to, to, okej. Tu siekiera. I to nam... Dobra, czekajcie na chwilę, zrobimy malutką przerwę. Okej, już jestem. Dobra, no to teraz trzeba znaleźć kamień. O, i jedzenie nam się też przyda. Oczywiście jedzenie jest najważniejsze. Jedzenie jest najważniejsze.
Okej, idziemy. W ogóle chciałbym wyjść z tej dżungli, bo po co mamy być w tej dżungli? Bym chciał wyjść na, na ląd tak naprawdę, a nie być w tej dżungli. O, ale arbuzy tu też możemy znaleźć, więc będzie spoko. Arbuzy trochę mało dają, ale jak ma się dużo tych arbuzów, to nieźle. Patrzcie, ile my już mamy tych arbuzów. My mamy już... Oj, ja nie mogę czekać, ja pójdę z tej dżungli. Chcę wyjść z tej dżungli. Ała. Dobra. Patrzcie. Jest tutaj coś? Co za nami leci? Ej, pokazał nam czas. Ona za nami leci? Nie, nie, wydawało się. Poleciała w ogóle w inną stronę, okej. Idziemy sobie dalej. Okej, okej, okej. Ja chcę w ogóle wyjść z tej dżungli, widzę. Ja nie chcę tutaj być. Ja tylko... No po prostu chcę wyjść na ten ląd i tam jakiś zbudować sobie domek, piecyk zrobić z kamienia. No wiecie, to jest Minecraft Survival po prostu i tak chcę zrobić, tak? Dobra, zrobimy na chwilę króciutko. Dobra, jestem już z powrotem. No, chcę wyjść. Chcę znaleźć tylko wyjście, czy to tak wiele. Czy ja kiedyś wyjdę z tej dżungli? Mi się wydaje, że chyba nie wyjdę. Nigdy z tej <laughs> dżungli nie wyjdę. Gdzie jest wyjście? Dobra, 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 tam jest wyjście, tam jest wyjście, chyba tam jest wyjście. Chyba tam jest wyjście, chyba tam jest wyjście. Czy tam jest wyjście? Czy tam jest wyjście? Nie, nie. Tak, tak, to tam jest wyjście. E, e, co się stało? Czy... Aha, iks de. Dobra, idziemy dalej. Tam jest... Ta, tak, tam jest ląd, tam jest ląd. Patrzcie. Znaleźliśmy pandę. Pierwszy challenge zaliczony. Pandziula, pandziula. Panda. Czekaj, zbierę ci tego bambusa.
Ci zaraz go dam. Zaraz ci dam bambusa. Za tą damy i nakarmimy. Chodź. Chodź, paniula. Chodź. Zrobimy ci dom. Chodź, zrobimy ci taką zagrodę. O. Jula. Aha, X D, panda nie chce ze mną iść na tutaj. Patrzcie, ile tych pand tutaj jest. Aha, jak się turla. <laughs> Widzieliście, jak się turla? <laughs> Dobra, ją też nakarmimy. Okej, niech sobie zje. I tą nakarmimy. Czekaj. To i to. Eee, D, X D. Halo. Dobra, nie, bo zaraz stracę wszystkie bambusy. Dobra, idziemy już na ląd. Pierwszy challenge zaliczony, bo naprawdę znaleźliśmy tą pandę, więc nie muszę zjeść sobie. Patrzcie, ile ja mam w ogóle tych arbuzów. Naprawdę tych arbuzów mam bardzo dużo. Okej, zjemy, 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 zjemy. Okej, idziemy dalej. Okej, okej. Nie, nie gadajcie, że tu jest znowu dżungla. Ja, ja... Dobra, idziemy na tą pustynię. Idziemy na tą pustynię. Okej, zaraz sobie idziemy na tą pustynię. Bo ja chciałem wyjść na ląd, ale tu nie ma nigdzie lądu. Wejdziemy na tą pustynię. Okej, pyk, pyk, pyk. Pyk, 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 pyk. To jest chyba większa ta pustynia, tak? Zdecydowanie jest większa. Patrzcie, lawa. Szkoda, że nie mamy wiaderka. Ale musielibyśmy mieć żelazo, ale niestety nie mamy. Hmm, może znajdziemy jakąś wioskę na pustyni. Ale to się bardzo rzadko zdarza. To jest bardzo rzadkie. Wioska, wioska na pustyni jest bardzo rzadka. Okej. Idziemy, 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 idziemy. Dobra, to chyba jednak nie będzie tej wioski. To chyba jednak nie będzie tej wioski. Nie, znowu mi się skończyło jedzenie. Znaczy nie jedzenie, tylko głódź, głodzik. Sobie.
Dobra, idziemy dalej w takim razie. Ja chcę wyjść tylko na, no prosty ląd, to tak wiele. Ej, idziemy po ten kamień, idziemy po ten kamień, idziemy po ten kamień. Idziemy po ten kamień. O, tam jest ten fajny biom, tam sobie pójdziemy. Dobra, pyk, pyk, pyk. Dobra, wykopiemy sobie ten kamień. Ten bruk sobie wykopiemy. Ej. Co? Ej. My szliśmy tutaj. Ja tam tego nie zauważyłam. Szliśmy tutaj, a później jak to wykopaliśmy... A, aha, iks de. iks de. Dobra, wykopiemy sobie jeszcze tego więcej. Dobra, pyk, pyk, pyk. No, żeby sobie zrobić jakieś rzeczy kamienne. Okej, to sobie wykopiemy jeszcze. No i to, i to. No i robimy crafting. Crafting, crafting, crafting. Znaczy, kra- Ej, idziemy do tego zombiaka. Ej, patrzcie, tam jest enchantowanymi. Jak my to dostaniemy, to jesteśmy kozakami. Ludzie. O, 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 nie, nie. Ile ich tu jest, ile tu, ile ich tu jest, ile ich tu jest. Ile ich tu jest? Oh, come on. O. O, no i teraz ja sobie mogę walczyć, ludzie, nie? Nie, klipcie. Ła. Ej, on jest w tej kolczastej. Jak nam dadzą kolczastej. Ła, ła, ała, a nie, a, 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 a. Zabij mnie, zabij mnie, zabierz mnie, zabierz mnie, a. A, ty, a.
O, ja nie mogę. O, co jest? O, ty, ty mnie bijesz? Nie bijesz? Ej. Aha, iks de. Nie, nie, nie. Ja nie chcę tego stracić. Ja tego nie chcę stracić. O nie, zabije mnie, zabije mnie. Zabije. Nie, ty głupi. Ale ja was nie lubię, zombiaki. Ale ja was nie lubię, ale ja was nie lubię. Ale, ale ja was nie lubię, ale ja was nie lubię. Oż ty. A masz ty, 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 a masz ty. Okej, dobra, idziemy dalej, ale, ale by mnie ten szkielet dojechał normalnie. Już miałem, już miałem tyle serduszek, już miałem mało serduszek. W ogóle by mnie dojechali. Patrzcie, co tu się dzieje. Co tu się odwala? Ten zombiak zginął. A! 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 Kto mnie bije? A, szkielet! A nie! A! O nie, o nie, o nie, o nie. Ja stąd uciekam, ja stąd uciekam, ja stąd uciekam, ja stąd uciekam, ja stąd uciekam. O nie, o nie, masz ty głupi pająku. Chodź tu. A, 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 a. Nie, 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 dobra, ja nie zaczynam, ja nie zaczynam z tobą. Ja nie, już nie zaczynam, ja już nie zaczynam. Odczepcie się, odczepcie się. O nie. Zabiją mnie. Zabiją mnie. Nie zabiją. Muszę szybko zjeść, muszę szybko zjeść. Muszę szybko zjeść. Muszę szybko zjeść, muszę szybko zjeść, muszę szybko zjeść, muszę szybko zjeść, muszę szybko zjeść. Okej. Jeszcze to za to. Tego nie chcę. Ty. A! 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 O, o ty! A, taki kozak?
Ej, dawajcie, klepiemy się z, z Endermanem. Z Endermanem nam mogą wypaść te perełki. No i co? O, ale on mnie bije! Ale on mnie bije! Ale mnie on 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 bije! A, a, nie! Nie zabiję! Nie zabiję! Nie zabiję! Ile dostaliśmy? Naprawdę, tylko jedną perełkę. Nie wierzę w to. Ale ja się bałem. Ja bałem, że on mnie zabije. Bałem, że on mnie zabije. Dobra, nie. Wyrzucam ją tam. Tam daleko. Okej, jesteśmy tutaj gdzieś. Ale cię... Ale cię teraz dojadę. Ale cię teraz ja dojadę. Rozumiesz? Ale, ale bym cię teraz dojechał. Ale... Pustynię. Idziemy tam w głębszą pustynię. Okej, idziemy. Dobra, zrobimy przerwę na chwilę. Na chwilę zrobimy przerwę. Okej, jesteśmy. Okay. O, jak? Jak po prostu zbuduję już sobie domek i, i po prostu znajdę ląd, dobra? Okej. No to widzimy się, jak już to... Dobra, widzowie, już jesteśmy. I znaleźliłem taki fajny biom. I jesteśmy w takiej epickiej wiosce. No i to jest wioska, co nie? To jest wioska. Jesteśmy w wiosce. Skrzynka. Więc zaliczyliśmy już dwa challenge, więc za chwilę kończymy ten odcinek, ale jak znajdziemy jeszcze dwie skrzynki, to będę na maksa zadowolony. Dobra. Cztery emeraldy. Cztery emeraldy. Możemy kupować. Możemy kupować coś od villagerów. Możemy kupować coś od villagerów. Możemy coś kupować od villagerów. Okej, zabieramy tą skrzynkę, wychodzimy z tego domku. Jeszcze tam nie przychodzę, bo już skrzynka dobra. Dobra, villager. Czekaj, villager, masz coś fajnego do kupienia. Villager, villager. Villagerem, dobra, co to masz? Ale bym chciał to od ciebie kupić, ale to bym chciał od ciebie kupić. Ale dobra, spoko, to, to też może być. To też może być, spoczko. Dzięki, że mi to sprzedałeś. Okej, idziemy znowu szukać jakiejś skrzynki. Może tutaj będzie jakaś skrzyneczka? Czy tutaj coś jest? Co ty, gościu, masz? szesnaście strzał, da. Daj, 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 gościu.
Tak sobie ten odcinek. Już nic, tak? Dobra, znaleźliśmy dwie skrzynie. Już jestem na maksa zadowolony, już jestem na maksa zadowolony. A nie, nie, to... Ale to akurat nie jest takie epickie, to akurat nie jest takie epickie, to akurat nie jest takie epickie. Dobra, wychodzimy z tego. A i walczymy z golemem, dawajcie. Walczymy sobie z golemem, tylko zjem coś i walczymy z golemem, dawajcie. Zobaczymy, czy go pokonam, czy nie. Dawajcie. Dawajcie, czekajcie. Dobra. Zjadłem sobie, tylko nie wiem, gdzie ten golem jest. Tam jest golem, tam, tam jest ten golem. Dobra, dawajcie na niego, dawajcie na niego, czekajcie, tylko jeszcze zjem. Nie wiem, czy mogę już zjeść, nie. Dawajcie na tego golema, dawajcie na tego golema, dawajcie na niego. Dawajcie na tego golema. A! Na jednego hita. Widzieliście to? Na jednego hita. Na jednego hita. No, na jednego hita, nie. Dobra, widzowie, kończymy ten odcinek. To zaszło za daleko. To zaszło za daleko. Ja chciałem sobie powalczyć tym golemem, a on mnie na jednego hita wziął. Widzowie, nie, kończymy ten odcinek. Nara.